Witam serdecznie u Amatora w kuchni. Dzisiaj przygotujemy pulpety w sosie pomidorowym. Pulpeciki będą praktycznie bez roboty. Nie będziemy dawać żadnego jajka, nie będziemy obtaczać ich w bułce tartej i nie będziemy ich smażyć. A co nam będzie do tego potrzebne? Już pokazujemy. Składniki potrzebne do pulpecików. Podstawa. Mięso mielone, ja tutaj mam około kilograma. Dwie paczki ryżu. Przecier pomidorowy. Tu mam dwie średnie cebulki. Natka pietruszki. Będzie potrzebne odrobinę mąki. Przyprawy. Sól. Ja mam tutaj czosnek w granulacie, bardzo dobry. Pieprz. No i mam przyprawę kucharek. I za chwilę po kolei opowiem, co trzeba będzie zrobić. Pierwsze co zrobimy, to sobie <clears throat> posiekamy cebulkę w kostkę i ją następnie przesmażymy. Na patelnię troszeczkę masełka daję i zrumienimy sobie fajnie cebulkę. Masełko się rozpuściło. Wrzucimy cebulę na patelnię i niech ona się nam trochę udusi. Cebulę mamy gotową, podsmażyła się ładnie, więc wyłączam i ona zostaje na potem do mięska, trafi mielonego. Tu nam się w międzyczasie woda zagotowała. Odrobinę osolimy i wrzucimy nasz ryż. Niech się zagotuje około 12-15 minut, zależy jak tam Wam pisze na opakowaniu. To mamy wszystko gotowe tutaj. Teraz przejdziemy sobie i zrobimy kolejną część, czyli zajmiemy się sosem pomidorowym. Do rondla wlałem sobie 1,5 litra wody i to dajemy na palnik. Teraz będzie sos pomidorowy. Niech woda się zagotuje. Do tego damy Kilka zieli angielskich, ze 3-4 kulki, ze 2 liście laurowe. Ja tak lubię, prosto, bez żadnych w sumie dodatków. Dzieci nie lubią, także prosty sos pomidorowy będzie. Woda nam się tutaj zagotowała. Co teraz robię? Dodajemy, ja akurat cały słoiczek koncentratu pomidorowego dodaję do sosu pomidorowego. Najprostszy sos, jaki można zrobić. Wymieszamy to fajnie wszystko. Jak widzicie, jest rzadki, czyli praktycznie woda. Ale zajmiemy się tym za chwilę. Co teraz? Teraz dajemy szczyptę z pieprzu. Ja daję kucharka. Daję zawsze troszeczkę czosnku. Teraz to skosztuję. Zobaczymy, jaki w smaku jest. Czy trzeba doprawić, czy nie. Na pewno będzie trzeba. Ja dam jeszcze troszeczkę soli. Tak jak zawsze powtarzam, pamiętajcie, należy wszystkiego spróbować. No i okej. W smaku jest dobre. Co teraz robię? Żeby to zagęścić, ja akurat daję do kubeczka trochę zimnej wody i około 2, 3 czy nawet 4 łyżek mąki.
Weźmiemy ten mój przyrząd i rozszczepiemy tak, żeby nie było grudek. Zimna woda, tak około ćwierć kubka wody zimnej, do tego 4 łyżki mąki pszennej. Jest w miarę gęste. Podkręcimy. I teraz troszeczkę to zaczepiemy. Tak, żeby sos nie był za gęsty i nie za rzadki. Mieszamy i sprawdzamy sobie na gęstość, czy jest ok, czy nie. Jeszcze troszeczkę. Musimy poczekać, aż zgęstnieje, woda się w sosie zagotuje. I później jeszcze <clears throat> doprawimy. Konsystencja fajna. Najprostszy sos pomidorowy, jaki można zrobić. Akurat ja robię bez żadnych dodatków, ponieważ dzieci zaczęłyby mi to wszystko wybierać, dlatego jest w tej postaci. Jedynie co dałem, to jak liść laurowy, ziele angielskie, trochę czosnku, przyprawy i nic poza tym. Zaraz zobaczymy, czy jest dobra konsystencja. No, sądzę, że jest sosik elegancki. Więcej mąki nie będziemy dawać. Jest taki, jaki powinien być. Gdyby był za gęsty, można dolać wody, rozrzedzić go troszeczkę. Za chwilę skosztujemy jeszcze, czy jest dobry. Jest dobry. Jak komuś czegoś brakuje, doprawcie solą, pieprzem, czy tam inną, jaką tam lubicie przyprawę.
No i co? Sos mamy dobry. Za chwilę go odstawimy, poczekamy na ryż. Ryż musi, jak się zagotuje, wystygnąć. No i zajmiemy się potem mięskiem, naszymi pulpetami. W wolnej chwili posiekam sobie natkę pietruszki. Cebulka już w miseczce jest. Mięsko mielone ląduje do miski. Ryż chłodny, ugotowany. Dwie torebeczki na kilogram mięska. Wyjdzie nam sporo tych pulpetów. No ale dla dużej rodziny to i szybko się skończą. Przyprawimy solą. Pamiętajcie próbować. Czosnek mam granulowany. Już od dłuższego czasu używam. Oczywiście kto nie lubi, to naturalny czosnek i pieprz. I wszystko to musimy teraz fajnie zmieszać ze sobą. Pamiętajcie, nie dajemy żadnych jajek, tylko to, co żeście widzieli: cebulka, mięso, ryż. I to się naturalnie, fajnie wszystko połączy. No i proszę bardzo, formujemy w tej chwili pulpety. Proszę bardzo. Takie kulki, jakiej wielkości chcecie. I to od razu dajemy do naszego sosu pomidorowego. Większa część pulpecików poleciała do sosu pomidorowego bez pietruszki. Tak jak mówiłem wcześniej, dzieci nie lubią żadnych dodatków, więc samo mięsko. A my teraz dla starych koni zrobimy sobie z dodatkiem pietruszki zielonej resztę pulpecików. Wymieszamy, bardzo dobry smak, naprawdę. Od razu to inaczej wygląda mięso.
Świeża pietruszka zielona. Wymieszamy. I tutaj w rondlu mam 12 takich średnich pulpetów, a z tego wyjdzie mi może ze 4. Podzielimy się z dziećmi potem. Proszę bardzo. Pulpeciki gotowe. Teraz delikatnie je zamieszam, żeby wszystkie się utopiły w sosie. No i na wolnym ogniu, słuchajcie, proszę bardzo. Wszystkie są zatopione i na wolnym ogniu pod przykryciem możemy to dusić albo gotować. No ja sądzę, że około 40 minut do godziny. Także zapraszam potem do zobaczenia gotowej potrawy. A teraz mamy godzinę wolnego. Od czasu do czasu delikatnie przemieszam, żeby nic nie przywarło. Tak wyglądają. Nic z nimi się nie dzieje. Bez jajka, bez niczego. Mięso, ryż, cebula. Pięknie się robią w sosie pomidorowym. Proszę. A pachnie cudownie. No i słuchajcie, pulpety są gotowe. A tak się przedstawia pulpecik w sosie pomidorowym. Zobaczcie, jak go przekroję. Mięciutki. Pięknie wygląda. Można w ten sposób podawać, ale również za chwilę Wam jeszcze pokażę, w jaki ja sposób sobie serwuję. Trzeba spróbować. Przepyszne, mięciutkie, rozpływają się i jeszcze w sosiku z pietruszką świeżą. No po prostu fenomenalne. Proszę bardzo, a to jest moja wersja podania. Świeże kartofelki, pulpeciki, pietruszka zielona i sos pomidorowy. No i co? Musimy tego teraz spróbować. Jak to wszystko smakuje. Na pewno tak samo jak w poprzednim razie, ale przepyszne. Także nic, tylko się zajadać i pachnie świeżym obiadem. Także rewelacja. Nawet tutaj kolega chciałby coś spróbować, merda ogonem i czeka na swoją propozycję i jedzonko. Także na pewno wszystkim będzie smakowało. Amator w kuchni, pozdrawiam i życzę smacznego.
Witam serdecznie u Amatora w kuchni, a dzisiaj przygotujemy pyszne klopsy w sosie pomidorowym. Bez roboty praktycznie, bez jajka, bez panierki, bez niczego, dupa.